Elo, wszystkim grane nowe numery, zainteresowanie zawsze będą grały, pasje tu, na naszym flow się rapuje, to pasje nowe, nuta, gdy rapuję, to pasje zawsze będą tu na numerach, siema, dobry rap od zawsze, są pasje nowe numery, hobby, hobby, piękny talent, piękny talent, piękny darze, tak zawsze, gra muzyka najlepszy, hip-hop, najlepsze numery to leci powoli, zawsze będą leciały tu na numerze, rapuję, tak jak ptaki, tak jak flow na numerze, flow od zawsze tutaj jest tu, gdy na numerze rapuję, to zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję wszystkim zawsze, nowe numery, godziny więcej, rapu megahertz, rapuję tutaj na numerze, rapuję tutaj na numerach, siema godzina tutaj, na numerze to rapuję, na numerze, gdy flow na numerach, siema, gdy rapuję, od zawsze będzie nasza muza, gdy rapuję nowy numer tutaj, flow na numerach, flow od zawsze tutaj jest, to było, jest i to. To było, jest, to było, siema, miksy są, DJ są i numery i teksty tutaj są, tutaj jest. Gdy rapuję, od zawsze na naszym bicie tu rapuję, od zawsze na numerach siema to rapuję tutaj, na numerach siema, nowa nuta będzie w rymach, tutaj się rapuje, numer rapu, rapu jest, flow na numerze, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję tutaj, flow na numerze, składam ciągle rap od zawsze składany, podwójne flow czy pojedyncze flow, w naszej scenie hip-hopowej siema to jest numer, underground przyduży underground, więcej rapu, więcej duży undergroundu, dużego, największego, tak to jest rapu, hip-hop, i tak największy underground, siema miksy to rapuje, dobry numer na bitach siema, to jestem sobą i rapuję, siema chłopak MC tutaj rapuje, nawija wszystkie numery, siema serca, serca nasza nuta była, jest tu na bitach się nawija do ćwiczenia, na numerach siema, dobra, od zawsze na naszym flow na numerach się nawija, tu więcej rapu, na naszym flow się nawija ciągle rytmowany, rapowany, dobry numer MC jestem, hip-hop od zawsze składam ciągle na numerach, siema pierwszy był, tak sierpnia, piątek i weekendu pierwszy weekend, początek i sobota jest dzisiaj, 2 sierpnia i drugi dzień sobota jest drugi dzień weekendu, tak sobota jest drugi dzień weekendu i niedziela, trzeci dzień będzie sierpnia, 1 sierpnia był piątek i początek, i tak weekend, początek weekendu, piątek, sobota, drugi dzień weekendu, tak sobota, drugi dzień weekendu i trzeci dzień sierpnia, tak to niedziela, trzeci dzień weekendu i co? Mam, jest sierpień, nowa nuta mego flow nasze, numery siema, gdy rapuję na numerze, gdy rapuję, od zawsze na numerach siema, nowa nuta, gdy jest fonia, gdy z bitem mamy numer, gdy z bitem ciągle rapuję, gdy z bitem tu na numerach siema, to rapuję ciągle na numerze, robię więcej rapu, na numerach siema, dobry rap od zawsze będzie, na numerach gdy rapuję, dobry nasz numer zawsze tu był, bardzo dobry numery siema, to więcej rapu na naszym bicie będzie rap od zawsze, to na bitach się nawija tutaj, na numerach składam rap, rap od zawsze to leci na numerach siema, na numerach się nawija ciągle z rapem, tutaj jest na numerach siema, dobry rap. Oto na numerach będzie hip-hop, zawsze to się rapuje, na naszym bicie się nawija, tu na numerach się nawija, tutaj z rymem dobry rap.
Na numerach się rapuje, kawałek jest nuta, jest numery, się wie tu więcej rapu jest. Gdy z bitem składam nowy numer, gdy rapuję ciągle na numerach, siema, na numerach jest flow, na muzyce się nawija, ciągle z rapem tutaj jest, na numerach, tutaj jest na numerze, rapuję tutaj, na muzyce siema, na numerze, robię więcej rapu, siema, dobry rap od zawsze, bardzo dobry i undergroundu flow, traki nasze, traki naszej scenie hip-hopowej, siema, to jest nowy numer, na bitach się rapuje ciągle znowu nuto, gdy rapuję na numerach, gdy na muzyce siema, dobry numer, więcej rapu będzie, lepsze jak najlepsze traki, tak najlepsze, jak najlepsze, jak najlepsze rapu, hip-hopu teksty, hip-hopowy seks, numer rapu będzie, dla ludzi to rapuje, nasz rap będzie na numerze, rapuje ciągle na numerze, siema, dobry rap, gdy jest muzyka to składam, gdy z muzyką, na numerach się nawija, undergroundu jest tu, na numerach siema, miksy, na numerach siema, gdy rapuję, numerach, gdy rapuję, tu więcej rapu ciągle na bitach składam, ciągle nowa nuto, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję, tu więcej rapu składam, życia nowy rap składam, życia nowe nuty, nuty, numery i rapuję. Braga, bragi to bragi, bragami, bragach ciągle nowe numery, szybko zarapowane te utwory, czy powoli je zarapować, jeszcze i więcej rapu je zarapować, zawsze będą tu i elo, tutaj są na numerach i elo, tu na numerach się nawija, tu więcej rapu, na numerach są skrecze, ciągle znowu nuto, gdy rapuję, na numery rapuję ciągle wiele, na numerach siema, numerach jest rap od zawsze, tu na skillach zawsze były, na numerach siema, na numerze robię wiele, naszego rapu się nawija, ciągle na numerach się nawija, ciągle będzie rapowany tutaj numerach siema, dobry rap od zawsze, z hip-hopem ciągle na numerach, z hip-hopem na bitach zawsze będzie tutaj nowy rap od zawsze, gdy na bitach to nawinę, dobry rap od zawsze tu, na numerach siema, tutaj jest na skreczach, na naszym bicie, na numerach było zawsze dobre numery, siema, to jest underground, play jest nigdy stop, play to znaczy play, łączę nowym rytmem, łączę, ciągle łączę i numery się nawija, szybko zarapotem więcej rapu, takie jest 5G, nowa nuta fonia, nowa muza ciągle rapuje i nowa nuta siema, dobry rap jest na głośniku JBL, szóstki na numerach, bardzo dobry rap siema i numery będą, na traku będzie wiele, na numerach będzie znowu nuto, gdy rapuję na numerze elo, gdy na bitach mamy dobre numery, gdy rapuję na numerze, rapuję tutaj ciągle z muzą, rapuję na numerach siema, dobra rap od zawsze jest tu, na numerach będzie hip-hop, tutaj się rapuje, tutaj jest, gdy rapuję na numerach, gdy rapuję tu, na numerach będzie nasza nuta, gdy rapuję na numerach, rapuję tu, fonia na muzyce się nawija, ciągle składam, dobry rap od zawsze było, Na numerach będzie fonia, na numerach zawsze, na nasze flow tu jest nowa nuta i rapuję dobry numer na bitach właśnie się nawija, tu więcej rapu się nawija, tu więcej rapu będzie. Na numerach wiele dobrego rapu się nawija, tu ciągle na numerach się ma dobre numery, zawsze były, są na flow, na numerach się nawija, ciągle rapuje, na numerach się ma rapony, więcej rapu tutaj na muzyce, składam ciągle rap na więcej rapu, na numerach jest underground i fonia znowu, no to gdy bitami składam numer, gdy bitami składam numer, składać zawsze będzie poskładany flow, tak jak underground, jak Gramatik, jak Eldo, jak YouTube Gramatik i jak rymy hip-hopowe, się ma hip-hopowe, nowe numery, się ma krążki, jest beat na fonii, zawsze znowu nuta na fonii, zawsze było dobry rap. Na numerach się ma znowu nuto, gdy na bitach to rapuje, gdy rapuje. Od zawsze na numerach się ma, od zawsze jest tu na muzyce. Flow na numerach, składam ciągle na numerze, robię więcej rapu się nawija, numery są i rapuję ciągle na numerach, rapuję tutaj na fonii, znowu nuto będzie fonia, tutaj się rapuje, miksy są i składam ciągle rap od zawsze. Na numerach się więcej rapu, się ma nowe nuty, wchodzę znowu to wchodzę i rapuję nasze skrecze na naszym bicie, to fonia znowu. Nowo nuta się ma, nowości, nowości utwory zawsze były i będą rapowane, to są i są.